Cześć, z tej strony Mirek. W tym filmie zaprezentuję Wam oprogramowanie od Microsoftu. Jest to oprogramowanie Microsoft Launcher do zarządzania telefonem dziecka, zabezpieczeniem telefonu dziecka przed nieodpowiednimi, wyświetlaniem nieodpowiednich treści. Pozwala też namierzyć telefon dziecka wszędzie tam, gdzie się znajduje, czyli taka po prostu kontrola rodzicielska od Microsoftu. Wcześniej oczywiście trzeba skonfigurować specjalnie konto. To konto, jak zapewne wiecie z poprzedniego filmu, jest na stronie Microsoftu, ale tutaj nie będę się nad tym rozwodził, tylko skupię się na tym oprogramowaniu. Czyli wchodzimy do znanem, znanego zapewne wszystkim sklepu Play, tam wprowadzamy Microsoft Launcher i pobieramy aplikację. Po pobraniu aplikacji, aplikacja troszeczkę waży. Po pobraniu tej aplikacji nastąpi automatyczne uruchomienie, instalacja i zobaczycie, jak aplikacja wygląda już od środka. Oczywiście ekran powitalny, szereg różnego rodzaju zgód i em, przede wszystkim uprawnień, zarówno do kamery, jak i do kontaktów. Także tutaj całkiem sporo tych uprawnień aplikacja wymaga. Teraz wybieram sobie tapetę, czy chcę mieć standardową, klasyczną tapetę telefonu, czy taką dynamiczną tapetę zarządzaną właśnie przez tą aplikację. No i oczywiście logujemy się przy użyciu już wcześniej założonego konta w Microsoftie. To konto to konto y, dziecka, czyli y, na to konto nałożone są specjalne ustawienia, które rodzic może wykonać. To konto jest weryfikowane też, y, może być weryfikowane przez rodzica pod kątem choćby na przykład obecności w internecie lub po prostu czasu pracy na danym urządzeniu. Pracy, no mam tutaj oczywiście na myśli z, głównie zabawę, bo raczej dzieci to jakiejś dużej pracy nie wykonują. No i tutaj mm, loguję się, próbuję się zalogować bez podania adresu e, e-mailowego, ale no oczywiście adres jest konieczny, wprowadzenie hasła i teraz następuje logowanie. Zobaczcie, mamy, możemy sobie wybrać swoje ulubione aplikacje. Te aplikacje później będą do zweryfikowania po stronie rodzica.
No i zaczynamy. Funkcja rodzina jest pobierana z chmury. Jesteśmy witani. Jest krótki kreator pomocy. I tak naprawdę tak wygląda sama aplikacja. Ona daje nam, daje dziecku niewiele możliwości konfiguracji. Bardziej służy do wymiany notatek z rodzicem, jakiegoś kalendarza, ponieważ można tworzyć wspólne kalendarze, można tworzyć właśnie wspólne notatki, czyli jeżeli coś chcemy dziecku przekazać, to możemy mu to po prostu zapisać i program to wyświetli. Ale, czyli od strony dziecka tak naprawdę ten program niewiele robi, ale od strony rodzica robi bardzo dużo, ponieważ daje rodzicowi pełen wgląd w to, co robi jego pociecha, to co robi, nie tylko co robi, ale gdzie się znajduje, czy telefon, no i takie proste sprawy jakieś serwisowe, typu czy telefon nie jest uszkodzony, czy telefon jest zaktualizowany. I, no a rodzic przede wszystkim ma też wgląd choćby może odpowiednio wprowadzić pewne ustawienia, na przykład harmonogram korzystania z, z danego urządzenia. Może dziecko na przykład wyłączyć w godzinach lekcyjnych telefon i wtedy nic z tym telefonem nie zrobi. Może zweryfikować, gdzie wchodzi, na jakie strony internetowe, dostaje statystyki. Także naprawdę bardzo duże możliwości konfiguracyjne. Następnie wszystkie informacje, które są teraz wyświetlane, są pobierane z chmury Microsoftu, czyli z tego, co wcześniej skonfigurowaliśmy my jako rodzice. Możemy podejrzeć te dane. Oczywiście przy odpowiednim dostępie możemy dodać kolejnego użytkownika, chociaż wydaje mi się, że w kwestii telefonu to jest raczej jeden użytkownik. Zobaczcie, od razu jest informacja, że można spiąć ze sobą razem Skype'a i oczywiście konsolę Xbox One w jedną taką chmurę dla dziecka, czyli wprowadzając ustawienia do jednego urządzenia, na przykład do Windowsa dziesięć, od razu te wszystkie ustawienia przenoszone są również do, od razu te wszystkie ustawienia wprowadzane są również do innego, do, do, do innych urządzeń, które podlegają tej kontroli. Jest zainstalowana specjalna przeglądarka, dzięki której po Wprowadzenie odpowiednich ustawień na stronie będzie to, co dziecko wyświetla, będzie cenzurowane, czyli nie wyświetlą się na pewno żadne nieodpowiednie strony internetowe. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym programem. Jak sami widzicie, z punktu widzenia dziecka tutaj jest naprawdę znacznie mniej ciekawy ten program. Jeżeli chodzi o, znowu o rodzica, no to zapraszam do pierwszego, pierwszej części filmu poświęconego właśnie bezpieczeństwu dzieci w internecie. Tam będziecie widzieli całą konsolę, ca- cały ten system po stronie Microsoftu. Czekam na Wasze opinie, na Wasze komentarze. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tym tematem. Może też poruszyłem troszeczkę, bo chciałbym wywołać jakąś większą rozmowę. Może wa- polecicie mi jakieś aplikacje, które nie znałem do pokazania, do przetestowania. Czekam na Wasze opinie, na Wasze komentarze, na Waszą aktywność. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!